Siemano, jestem Grajzoo, a już... Niech to. <laughs> Chciałem co innego zrobić. Ale my gramy w Enter the Gungeon. I strzelamy do dynamitów. I strzelamy do dynamitów, które już nie istnieją. Dziś z nową energią. Niech to. A siedź cicho. Dziękuję. Mogę być trochę głośno teraz. Odczuwają cię trochę głośniej, bo podbiłem ten. O, cześć! Możesz łaskawie umrzeć? Dziękuję. A najgłupsza strata życia ever. Dziękuję bardzo. I lecimy do góry. I tu nic nie ma. A już się na coś nastawiłem. Ty, leżeć. Ty też leżeć. Leżeć! Dziękuję. Że mnie nie trafiłeś też dziękuję, ale dziękuję ogólnie. I skrzynka. Amunicja. Niech to. No a już mi ją ukradł. Też nic nie ma. To znowu lecimy na górę, na prawo, żeby już mieć to za sobą. Leżeć! Nie wiem po cholerę, skoro byłem blisko, ale może będzie szybciej. Giń. Ty też możesz. Dawajcie to życie, bo ostatnio głupio straciłem. O nie. O, ty głupia książko. Tak głupia życie, aż nienawidzę. No i przez ciebie straciłem wątek. Bo chyba miałem zamiar coś powiedzieć. Chyba. Aczkolwiek pewny nie jestem.
Plaster. Nie, wiertło. To wiertło to drogie to jest. Ale ja kupię serce. Tak będzie chyba szybciej. A tutaj jest boss. Okej. Będę się musiał gdzieś cofać? Nie za bardzo. Okej, dziękuję bardzo. Niech to. Nie używam mojej kuszy. Dziękuję bardzo za śmierć. A ciebie się tu nie spodziewałem. Dziękuję, że mnie nie trafiłeś. Ale mógłbyś sobie umrzeć. Dziękuję bardzo. Teraz duszek. Głupie książki. Teraz znika, pojawia się w innym miejscu i z przeładowaniem. Dobra, mam cię. Tylko portal, tylko portal. A tu będzie skrzynka? Nie. Przecież miałem już drzwi do skrzynki, to po co się pytam? Widziałbym, tu będzie skrzynka, o. Jaka? Zielona. Aż cię otworzę. I co ty robisz? I... Tak, tak. Przyciski mi się mylą. Bo dawno nie grałem. Tak, okej, dziękuję bardzo. Au. Dostałem tylko dwa razy, jest dobrze. Au. To bolało. Oj, oj, oj.
Tak krótkiego odcinka to chyba jeszcze nie miałem. Ale skoro już zginąłem, to może szybki restart. To było idiotyczne. Ej, trochę jestem za głośno. Z tego co widzę. Powinienem się chyba trochę przyciszyć. Na następny odcinek, bo teraz mi się nie chce. Jestem zbyt leniwy. Dziękuję bardzo za szybką śmierć. Głupia księgo. Zerknę do ciebie później. Dziękuję za śmierć. Powtarzam się. Aczkolwiek teraz to nie była głupia księga. Ale niech to rycerz jest. No. I teraz co dać do dzisiejszego odcinka? Poprzednie uciekanie w stronę tą, co leci pocisk, czy to? O! Czy może będzie jeszcze coś? Okej, mam cię. A ty nie masz mnie na szczęście. O! Dziękuję bardzo za życie, piesku. Chyba piesku. Bo wyglądasz jak taka chodząca parówa. Ojej! Dziękuję bardzo. Niech to. Za często się powtarzam. Muszę urozmaicić swoje słownictwo. I jak jakoś dziwnie brzmi, to tylko dlatego, że próbuję mówić wyraźnie. No, próbuję, a jak mi to wychodzi czasami ten cię. I a propos. W harmonogramie są teraz... O, klucz. Dziękuję bardzo. W harmonogramie pewnie zauważyliście, że teraz są praktycznie 2 odcinki dziennie. O nie, jak się to... Niech to, jak się to... Nie tak.
Jak się to robiło, co się tak... Prawym, okej. Nie pamiętałem już. Może nie podchodzi... Au, może nie będę podchodzić tak blisko. Dziękuję za śmierć. O, jeszcze jedno życie na później. Co? A, okej. Już teraz jest to później. Dajcie mi to życie. Niech to. I przy okazji wy też mi możecie jedno dać. Dacie jedno życie? Niestety nie. Okej. O czym mówiłem? Że w harmonogramie są teraz dwa odcinki dziennie praktycznie i póki co to tylko testowy tydzień. Zielona chyba jest lepsza od tamtej. Latam. Ja latam. Póki co to będzie tylko testowy tydzień, ale z tego co widzę to raczej będzie już na stałe. Ale z tego co widzę to będzie już na stałe, bo... A przynajmniej póki co tak to widzę, bo internet mi wyrabia. To już jest dużym, dużym postępem od poprzedniego. Nowy internet, o, nowy internet mi zaczął ogólnie wyrabiać, więc jest git. No i od tego jest ta seria, żebym mógł sobie pogadać, a nie tylko... No i znowu coś za cholerę nieskończoność hajsu. Żebym mógł sobie pogadać, a nie tylko siedzieć, komentować grę. No, ukradłeś, wiem. W sumie to jeszcze na dzisiaj mam nagrać Sky Factory. W to też dawno nie grałem. Bo nie grałem ani w Enter the Gungeon, ani w Sky Factory, odkąd skończyłem znowu ty. To będzie rewanż.
No halo, zmień się broń. Może nie dostanę żadnych obrażeń. A, już. Już zepsułem, już wykrakałem. Hej, halo. Dostałem chyba falę uderzeniową. Bo nie widziałem, żebym był w polu rażenia czerwonej kreski. W sumie kółka bardziej niż kreski, ale niech będzie. No halo. Znowu zginę? Masz już mniej życia ode mnie, no przepraszam. Weź, zdechnij. Dobra, już nie masz mniej życia ode mnie. Giń! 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 Nie ja! Ty! Ty giń! Nie ja! No i drugi. A może to wstawię? Chociaż to już jest koniec, więc trochę spoiler. Niech będzie. Dwa przebiegi na tym samym bossie, na pierwszym piętrze. Tyle mi na dziś wystarczy. <laughs> Więc nara, pa i cześć, nie mam kamerki. Po co macham, nie mam pojęcia. Na razie.